Witam Was, kochane wagi, w czytaniach robionych w czerwcu na czerzwiec 2022, ale mamy już końcówkę tak naprawdę czerwca, więc jako że energie nie znają naszego umownego kalendarza, to te czytania będą obowiązywać po prostu przez okres najbliższego miesiąca. Jeszcze sekundkę, bo zauważyłam, że nie podłączyłam mikrofonu. Ok, teraz pewnie lepiej mnie słychać. Jak widzicie, czytanie jest z 7 talii różnych. Jest tutaj tarot transerfingu rzeczywistości, tarot anielski, tarot Osho, runy, wyrocznie. Dlatego też tasowanie, rozkładanie kart zrobiłam poza włączoną kamerką, żeby oszczędzić Wam dosyć długiego czasu oczekiwania na to. Także możemy, myślę, zacząć. I zaczynamy energią ogólną na ten miesiąc, którą przedstawia nam runa Jera. I to jest karta, która mówi o tym, że natura jest cykliczna, że zasianie nasion jest pierwszym takim jakby procesem, potem jest pielęgnacja i zbieranie plonów. I ta runa przypomina, aby w każdy wysiłek włożyć staranność, uwagę, ale żeby też każdy wysiłek rozłożyć w czasie i z optymizmem oczekiwać sukcesu, bo nie pogonisz nurtu rzeki, nie przyspieszysz pory żniw. Nagroda przyjdzie za odpowiednie działanie, więc zachowaj cierpliwość, bądź aktywny wtedy, kiedy czujesz siłę, gdy są ku temu momenty sprzyjające, mierz swoje siły na zamiary, bo źle zaplanowane działania, zła strategia, zła organizacja nie przyniosą efektu, a jedynie wprowadzą cię w chaos, w błędne koło frustracji. Świat runy Jera wymaga pielęgnacji, rutyny i wytrwałości. Wykorzystuj czas odpowiednio i zawsze w zgodzie ze sobą. Pamiętaj, że to, co zasiejesz, to zbierzesz, a podstawowym ziarnem, które zasiewasz, jest myśl, a następnie słowo. Jeśli temu, co zasiewasz, czyli również swoim myślom i słowom, które wypowiadasz, nie dasz energii pasji i miłości, to ziarno nie wzejdzie lub spleśnieje. Ta runa jest bardzo dobrym talizmanem dla twórców, zabezpiecza i chroni efekty pracy. Chroni również przed stratą i przed zgubą, więc spokojnie, jeżeli odczuwacie taką potrzebę, możecie jej używać, czy to w biżuterii, czy po prostu sobie ją wizualizować, czy namalować, nosić przy sobie jakkolwiek, ale aby była odwzorowana tak, jak ona wygląda, bo tutaj działa energia kształtu. W pozycji, w co trzeba zajrzeć głębiej, co wymaga głębszego wglądu, mamy kartę transerfingu rzeczywistości zatytułowaną Westchnienie ulgi.
I ona mówi o tym, aby dać sobie więcej swobody, żeby odpuścić, bo pewne sprawy czasem wymagają odpuszczenia i nie ma sensu iść przez życie obładowanym ze wszystkich stron oczekiwaniami innych, oczekiwaniami wobec samego siebie, zobowiązaniami, jakimiś niedokończonymi sprawami. Zwróć uwagę na to, co cię przytłacza i zauważ, jak z wielu rzeczy można, a nawet trzeba zrezygnować. Bo jaki ma sens ciągłe noszenie ich ze sobą na swoich barkach? To tak jak w tarocie 10 buław, które pokazuje, że już jesteśmy przeciążeni od tego, co dźwigamy na naszych plecach. Wszystko to, co bez końca odkładamy na potem, jest również obciążeniem. Więc wyobraź tylko sobie, jaka lekkość pojawi się w tobie, gdy zrzucisz wszystko to, co jest zbędnym balastem. Do tego właśnie zaprasza Cię ta karta i to macie, drogie wagi, w pozycji w co zajrzeć głębiej, więc być może macie po prostu dużo nagromadzonych właśnie tych zbędnych balastów i najwyższy czas, aby zrobić z tym porządek. Kolejna karta w pozycji co jest tematem do przepracowania. Mamy kartę z talii Osho Zen Tarot zatytułowaną Totalność. I tutaj mamy taką huśtawkę jakby z ludzi, z osób, która też przywodzi na myśl akrobacje, tak? No, akrobacje są totalnie spektakularne, totalnie niebezpieczne i totalnie jednocześnie takie fascynujące. I ta karta mówi o tym, że w każdej chwili twojego życia masz możliwość, aby być totalnym, aby żyć w sposób totalny. Cokolwiek robisz, zatop się w tym całkowicie, aby umysł nic nie myślał, by po prostu był. Smak totalności, który poczujesz, sprawi, że będzie jej w twoim życiu coraz więcej. A chwile, gdy nie jesteś totalny w tym, co robisz, sukcesywnie, krok po kroku należy eliminować. I to się pięknie komponuje z tą poprzednią kartą, żeby wyrzucić z życia to, co jest zbędne, to, co przeszkadza, to, co jest ciężarem, bo wtedy jesteśmy zdekoncentrowani, nie możemy być uważni na konkretnej sprawie. I dokładnie, nie będziesz w stanie być i żyć totalnie, jeśli będzie twoja uwaga rozproszona na ileś spraw naraz. Będziesz robił jedną rzecz, a już myślał będziesz o poprzedniej, której nie dokończyłeś, albo następnej, która na ciebie czeka, tak? Na pewno nie będziesz mógł wtedy wejść w totalność, więc jeżeli te dwie karty tak blisko znaczne sobie pojawiły się w temacie co zajrzeć głębiej i w temacie do przepracowania, to na pewno jest to kluczowym w tym czasie dla Was, drogie wagi. Brak totalności, mówi Osho. Rozmyślanie, roztargnienie, przebiegłość to są tylko nawyki umysłu. I rozwijanie bycia totalnym we wszystkim, co robisz, to najlepszy prezent, jaki możesz dać sam sobie. A więc stawiaj każdy krok życiowy z całkowitym skupieniem uwagi i energii, a poczujesz witalność i inwencję twórczą we wszystkim tym, co robisz. Piękne jest to przesłanie.
I przejdziemy dalej. Następnie mamy kartę wyroczni, która nam odpowie na kwestię, co daje Wam co Wam daje ulgę, co Was uzdrawia, co może wymaga uzdrowienia. Zaraz zobaczymy, bo to wyniknie też z treści karty. I tutaj mamy kartę zatytułowaną Alchemia, która jest zaproszeniem do tego, aby wzbudzić świadomość boskiej obecności. Aby być zaskoczonym tym, co się z nas uwalnia, bo wtedy stajemy się bardziej cenni, bo miłość do samego siebie nas wewnętrznie zmienia. Jeśli do swojego życia dodajemy szkodliwe składniki, jeśli do naszych relacji dodajemy szkodliwe składniki, to to wszystko staje się takie toksyczne i przypala nas, tak jak na tej ilustracji, wypala nas taki wewnętrzny płomień krytyki, wszystkiego tego, co osłabia, co jest spalające i co nie służy. Pozwól więc, aby boska mądrość wypaliła nadmierne ego lub kontrolę. Pamiętaj, że nowe możliwości powstają z popiołów transformacji. A więc jeszcze raz uporządkuj wszystko to, co ci nie służy, czego masz za dużo. Możesz sobie zwizualizować, taką zrobić medytację z wizualizacją, że te wszystkie rzeczy spalasz w ognisku, a ten popiół jest takim tym twoim właśnie feniksowym popiołem, z którego wstajesz narodzony na nowo. Co natomiast daje ci radość, co powinieneś przyciągać do swojego życia lub dbać o to, żeby było tego jak najwięcej. I tu mamy kartę Uziemienie. To jest karta, która mówi o tym, że najważniejsze to wybrać solidny sposób bycia w świecie. Solidnie stać <clears throat> na własnych stopach. Zwolnij i skup się na swoim wnętrzu, zamieszkaj w swoim ciele. Pozwól objąć się Matce Ziemi. Miej kontakt z ziemią, uziemiaj się. Brak uziemienia, odłączanie się od rzeczywistości, unoszenie się ponad rzeczami zamiast bezpośredniego kontaktu i doświadczania ich, to przynosi również właśnie ten chaos, który eliminuje totalność Twojego życia. Zakotwicz się w energii i w grawitacji Ziemi. To jest doskonały moment, żeby chodzić boso, żeby dotykać trawy, żeby jak najwięcej czasu właśnie spędzać na takim uziemianiu się.
To jest dla Was przynoszące radość, przynoszące szczęście do Waszego życia. I to naprawdę w tym coś jest, bo ja się śmieję, że latem mam zawsze brudne stopy, bo po prostu maksymalnie ile się da chodzę na boso. Ale taki zwykły poranek, kiedy wychodzisz i przejdziesz parę kroków po trawie, zobaczysz, jak zmieniły się rozkwitające pączki kwiatów, jak urosły inne roślinki. To jest krótkie parę minut, które sprawia, że naprawdę ten dzień staje się radosny, bo widzisz to życie wokół siebie. Także weźcie to sobie pod uwagę. I przejdziemy do wskazówki, jaką daje Wam wyrocznia wiedźm. I tutaj mamy kartę przedstawiającą gardenię. I ona mówi o wzniesieniu. Ta karta pokazuje nam kwiat gardenii, który w magii ma bardzo wysokie wibracje i przynosi takie uczucie spokoju, radości i miłości. I ta karta pokazuje się wtedy, kiedy potrzeba nam znaleźć jakiejś radości. I to też <laughs> nawiązuje do tego uziemiania się. Może dla Was wskazówką jest, aby zasadzić gardenię. Jeśli nie macie ogrodu, to chociażby w doniczce i możecie się uziemiać poprzez dotykanie jej każdego dnia, tak? To może być dla Was akurat pomocne. Gardenia związana jest z żywiołem wody, czyli z kobiecością, czyli z pływami księżyca. Poczuj się połączona ze swoją wewnętrzną boginią, z naturą, bo nadszedł czas, aby w ten sposób podnieść swojego ducha i duszę z powrotem do tej takiej czystej jedności z wyższym ja. To jest wskazówka dla Was, więc tutaj z tego czytania kształtuje się taki prosty przekaz. Zadbaj o swoje uziemienie, o kontakt ze sobą, ze swoim ciałem, ze swoją duszą. Wypal, posprzątaj, pozbądź się wszystkiego tego, co ci nie służy, a wtedy będziesz mógł żyć totalnie. I co nam mówi przesłanie anielskie? Jakie macie przesłanie od anioła? I tu jest przepiękny anioł, który jest nazwany Odczuwalne. To jest anioł własnej legendy. Możliwość człowieczeństwa jest kruchym zjawiskiem, jak idea, którą w każdej chwili możesz zastąpić inną. Gdzieś na antypodach nieliczne istnienia świecą światłami boskości. W tym świecie ludzkich żyć takie światło może zaistnieć jak Prometeuszowy ogień wyzwolenia. Proszę, macie Prometeuszowy ogień wyzwolenia.
Bądź prawdziwie, choćby dla siebie samego. Gdyby przyzwolić strugom deszczu, zaistniałby w nas oceanem bez wysp i brzegów, z tęsknoty za zapomnianym. Anioł z pyłu gwiezdnego i ciszy płomienia, który wewnątrz istnieje, jest utkany. Pamięć niepoznawalnego jak pieczęć od i na zawsze. Zaiste człek umysłu swego używa w nadmiarze, wymyślając dziwadła ziemskiej rzeczywistości, co to niby mają go uszczęśliwić. Zapomniano, iż umysł jest swoistą księgą życzeń, a psychę skomplikowanym zjawiskiem, co w ciemnościach swych komnat ukrywa pomysł na życie, o którym nie mamy pojęcia, a plagą z puszki Pandory może się zmaterializować. Bądź aż tylko marzeniem wszechświata, swojego także. Po prostu jest wiele chwil, w których życie mają się jawi. Otwierają się szkatułki łez ukrytych jak perły, a my poszukujemy sensu zaistnienia. To cenne minuty dające wgląd w obszary, poza którymi mieszka prawda o nas. Idź, przekraczaj lęki, nie uciekaj w pracę lub towarzystwo. Ujrzysz to, o co pytasz. Odczuwaj, nie nadając zjawiskom nazwy. Zawsze przychodzi czas dla istotnego. I z tą myślą Was zostawiam i do usłyszenia już niebawem. Pozdrawiam.